Cześć! Dzisiaj przygotowałam dla Was coś wyjątkowego, czyli listę moich książkowych ulubieńców dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Nie było łatwo, bo poprzedni rok przyniósł naprawdę wiele świetnych książek. To był bardzo udany rok pod względem czytelniczym, więc nie było łatwo, ale, ym, wybrałam te, które zrobiły na mnie największe wrażenie, wywołały największe emocje i sprawiły, że długo o nich jeszcze nie zapomnę. Jeśli szukacie inspiracji, nie wiecie co czytać, to ten film jest właśnie dla Was. Zapraszam. A, i o fabule książki dosłownie dwa zdania, żeby się niepotrzebnie nie rozwodzić, a przedstawić Wam pokrótce, o czym była. Zacznijmy od serii The Naturals. W zeszłym roku przeczytałam calutką pierwszą część, czyli The Naturals Genialne Umysły, przeczytałam w lutym. I w lutym została ona moim ulubieńcem miesiąca. Kolejne części czytałam od razu, jak wychodziły. No i choć tylko pierwsza część została moim ulubieńcem danego miesiąca, to na uwagę zasługuje cała seria, więc pokrótce o całej serii. Jest to bez wątpienia jedna z najbardziej wciągających historii, jakie czytałam. Opowiada o grupie nastolatków, którzy mają wyjątkowe zdolności i zostają zrekrutowani do F B I w celu pomocy przy trudnych sprawach kryminalnych. Ym, I mówiąc o wyjątkowych zdolnościach, nie mam na myśli, nie wiem, latania, tylko mm, na przykład Cassie, główna bohaterka, na podstawie obserwacji potrafi odczytać, ym, ludzkie emocje i motywy. I dla przykładu, żebyście wiedzieli, o czym mówię, ym, Cassie, y, widząc człowieka siedzącego na ławce, po jego postawie, mimice, czy choćby ubraniu, potrafi wydedukować, ym, co jadł na obiad w zeszły czwartek. No dobra, może to trochę głupi przykład, chociaż nie wątpię, że tak też by potrafiła, ale coś bardziej realnego, czyli po jego postawie, mimice i czy choćby, yy, ubraniu, byłaby w stanie odgadnąć, yy, co się stało, że znalazł się w danym miejscu i mogłaby powiedzieć na przykład, że pokłócił się z żoną, a do tego ma na głowie kredyt. I nie wiem, skąd ona by to wiedziała, ale to są właśnie wyjątkowe zdolności, którymi dysponuje główna bohaterka. Mam wrażenie, że ten przykład był naprawdę zbędny, ale okej, już zostawmy to bez komentarza i wróćmy do chwilę jeszcze do bohaterów, bo to najciekawsza część tej serii, czyli, e, oprócz Cassie mamy jeszcze Dina, który ma tą samą umiejętność. Em, jest Michael, który odczytuje ludzkie emocje. Lia, em, która właściwie zajmuje się wyczytywaniem fałszu, y, z drugiego człowieka. I Sloane, czyli, y, dziewczyna od statystyk. Mam wrażenie, że znała wszystkie możliwe dane. Ta seria z każdą kolejną częścią jest coraz bardziej skomplikowana, ale też coraz bardziej intrygująca. Ym, autorka Odsłania przed czytelnikiem y, kolejne warstwy z przeszłości bohaterów, tym samym pokazując ich tajemnice i motywy. Każdy element fabuły miał swoje miejsce i w ostateczności wszystko złożyło się na fantastyczny finał. Mój jedyny zarzut do tej serii to trójkąt miłosny z pierwszego tomu. Na szczęście autorka postanowiła nie pogłębiać tego wątku w kolejnych częściach i moim zdaniem to wyszło fabule na dobre. Oczywiście nie jest to historia realna, bo przecież mówimy o nastolatkach w F B I, ale cała seria jest przede wszystkim świetną rozrywką i naprawdę ciężko było mi się z nią pożegnać. Ogromnie Wam polecam i oczywiście serię czytamy po kolei, nie pomijając po drodze żadnej części. Dobra, przejdźmy do drugiej książki, której niestety nie mam w papierze, bo słuchałam jej w audio, ale to nie zmienia faktu, że jest ona moim absolutnym ulubieńcem nie tylko dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale chyba całego życia. Książka, której mowa, to Lekcje chemii. Opowiada ona historię Elizabeth Zott, y, utalentowanej chemiczki żyjącej w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku w świecie zdominowanym przez mężczyzn. Ym, musi ona mierzyć się z wieloma wyzwaniami, zarówno w pracy, jak i w życiu prywatnym, a przy okazji zostaje gwiazdą y, kulinarnego show, gdzie uczy kobiety, jak walczyć o siebie. Książka jest pełna zabawnych sytuacji i ciętych ripost Elizabeth, ale mm, no nie jest to książka o gotowaniu. Jest to przede wszystkim książka o walce o równouprawnienia i Elizabeth staje się dosłownie symbolem feminizmu i dzięki niej kobiety y, nie boją się realizować swoich marzeń. Jest to dosłownie mój absolutny ulubieniec i będę ją polecać każdemu już do końca mojego życia. Kolejna książka to My na Księżycu. Zacznijmy od początku. Ginger podejmuje impulsywną decyzję i decyduje się na podróż do Paryża. Tam poznaje mężczyznę, z którym od razu nawiązuje nić porozumienia. Ym, mieszkają bardzo daleko od siebie ym, i mimo wszystko decydują się na to, aby kontynuować swoją relację, czysto przyjacielską, jednak sytuacja komplikuje się, kiedy w grę zaczynają wchodzić uczucia. Brzmi jak typowy romans, prawda? A jednak nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak bardzo historia Ginger i Rysa mnie poruszyła. Nie mogłam przestać jej czytać od momentu, kiedy otworzyłam ją po raz pierwszy. I z każdą kolejną stroną tylko coraz bardziej angażowałam się w losy bohaterów. Każde ich spotkanie wzruszało mnie do łez. Dosłownie miałam szklanki w oczach za każdym razem, kiedy Ginger i Rhys spotykali się, a nie zdarzało się to często, bo mieszkali daleko od siebie i prowadzili zupełnie inny tryb życia. Ale no, kiedy już się spotkali, to dosłownie płakałam za każdym razem i tak bardzo im kibicowałam. Ja naprawdę, ja chyba nigdy w życiu żadnym bohaterom nie kibicowałam tak jak bohaterom My na Księżycu. <laughs> Nie no, nie mogę, zaraz się naprawdę popłaczę, bo ja sobie przypominam, o czym była ta książka. Okej, wróćmy do bohaterów. Więc zostali oni przedstawieni jako zupełnie odmienne postacie i mieli inne cele w życiu, inne marzenia. I dzięki mailom, które wymieniali między sobą, mogliśmy lepiej zrozumieć ich perspektywy i ich punkt widzenia. Naprawdę bardzo polubiłam Rysa. Chociaż nie był on idealny, a właściwie może właśnie dlatego, że nie był on idealny, był naprawdę fantastyczną postacią. Popełnia błędy, ale no trudno go za nie winić. A Ginger? Ginger była bardzo pozytywną yy, i wesołą bohaterką, nazwijmy to w ten sposób. Yy, no i, o. Nie, ja za to za bardzo przeżywam tą książkę. Początkowo sądziłam, że jest to książka skupiona wyłącznie na relacji głównych bohaterów, ale My na Księżycu wykracza poza ramy typowego romansu. Naprawdę ogromnie Wam polecam tą książkę. Kolejna książka, która znalazła się na liście moich ulubieńców, może już nie jest aż tak emocjonalna, ale jest przede wszystkim najbardziej trzymającą w napięciu książką, jaką przeczytałam w dwa tysiące dwudziestym piątym. Mowa o The Prison Healer i jej kontynuacji. Pokrótce o fabule yy, i fabule pierwszej części. Yy, książka opowiada historię Kiwy, która jest uzdrowicielką w więzieniu. Pewnego dnia yy, trafia do niej zbuntowana, zbuntowana królowa wraz z wiadomością, że za wszelką cenę Kiwa musi utrzymać ją przy życiu.
Zbuntowana królowa musi przejść y, próbę czterech żywiołów i Kiva wie, że ona tej próby nie przetrwa, więc zgłasza się za nią. The Prison Healer to jedna, moim zdaniem oczywiście, jedna z najlepiej poprowadzonych fabularnie historii. Nie wiem, co mogłabym jeszcze powiedzieć, żeby nie zaspoilerować tej bądź kolejnej części, ale jest to naprawdę wyjątkowa historia, a kontynuacja trzyma poziom i w dwa tysiące dwudziestym piątym wychodzi trzecia część i jest to najbardziej wyczekiwana przeze mnie premiera dwa tysiące dwudziestego piątego. Po prostu czytajcie, bo naprawdę warto. Kolejna książka to, chciałam powiedzieć typowy romans, ale no może trochę tak, ale naprawdę świetnie napisany romans i mm, uwielbiam wszystkie książki Ali Hazelwood, ale w dwa tysiące dwudziestym czwartym przeczytałam Szachmat i to właśnie ona znalazła się na y, mojej liście ulubieńców zeszłego roku. O czym jest? Główna bohaterka, y, Mallory, jest bardzo utalentowaną szachistką. Jednak po y, wydarzeniach z przyszłości y, decyduje się ona zakończyć swoją karierę. Mm, aż do dnia, w którym po raz ostatni y, zgadza się, choć bardzo niechętnie, wziąć udział w turnieju charytatywnym. I tam pokonuje Nolana, mistrza świata. Co najbardziej urzekło mnie w tej książce? No, przede wszystkim bohaterowie. Mallory, choć jest niezwykle uparta i uparta do tego stopnia, że momentami miałam ochotę wyrzucić tą książkę przez okno, to jest naprawdę świetnie napisaną postacią. Jest niezwykle utalentowana, jest mądra. A Nolan? No, Nolan po prostu jest. <laughs> No. Och, Nolan. Skoro już uzgodniliśmy, że Nolan jest idealną postacią, bo po prostu istnieje, to możemy przejść dalej. Ich relacja. Ich relacja jest pełna szacunku i wzajemnego podziwu. Autorka stworzyła bohaterów, którzy przede wszystkim się szanują i pomimo tego, że ze sobą rywalizują, to podziwiają nawzajem swoje umiejętności. Jeśli obawiacie się, że nie potraficie grać w szachy i y, nie zrozumiecie tej książki, to gwarantuję, nie ma się czego bać. Ja całkowicie nie ogarniam szachów. Ja chyba nawet nigdy nie grałam, a nie odebrało mi to przyjemności z czytania tej książki. Naprawdę ogromnie polecam. Kolejną książką na mojej liście y, ulubieńców są te dwa grubaski, czyli Blackbird Academy. Y, mamy tu pierwszą i drugą część. Y, Myślę, że nie jestem pewna, nie znam dokładnej daty premiery, ale w tym roku wychodzi trzecia część, na którą również ogromnie czekam. Blackbird Academy znalazł się na liście moich ulubieńców, ponieważ w ostatnim czasie mam prawdziwą obsesję na punkcie motywu Dark Academia. Pokrótce o fabule, nawet bardzo pokrótce. W pierwszej części główna bohaterka, to pierwsza część jest? Wyglądają tak samo, skąd mam wiedzieć? Dobrze. <laughs> Główna bohaterka, Liv Young, budzi się w lochach y, tajemniczej akademii i okazuje się, że została opętana przez demona, który próbował ją zabić. I tak zostaje zrekrutowana do y, szkoły dla egzorcystów. Ogromnym atutem tej książki są oczywiście bohaterowie. Nie wszystkich polubiłam, ale wszyscy są przede wszystkim wiarygodni. Duet Liv i Lor, czyli demon, który ją opętał, to moi ulubieńcy. Jest też Falco, ale no jeśli mam być szczera, on aż takiego na mnie wrażenia nie zrobił jak Lor. Kibicuję tej dwójce całym serduszkiem. Idźmy dalej, a mianowicie do książki Sprawa Rachel Price. Autorka Holly Jackson jest moim odkryciem dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wtedy właśnie czytałam Przewodnik. No i cóż mogę powiedzieć oprócz tego, że się zakochałam. Od tamtej pory czytam wszystko, co wyszło spod pióra autorki i praktycznie każda książka jest jakimś moim ulubieńcem danego miesiąca. No i tak samo było w przypadku sprawy Rachel Price. O czym jest? szesnaście lat temu cała Ameryka żyła sprawą zaginięcia Rachel Price. Kobieta zniknęła, zostawiając na poboczu samochód ze swoją dwuletnią córką. Teraz, po latach, ekipa filmowa kręci film na jej temat i Rachel Price wraca. Um, Nie wiadomo, co się wydarzyło. Belle, jej córka, która dotychczas żyła w cieniu tragedii, nie wierzy w historię matki i za wszelką cenę próbuje odkryć, co stało się naprawdę. Sprawa Rachel Price to naprawdę świetnie napisana książka i no dosłownie nie mogłam się od niej oderwać. Jeśli czytaliście jakąkolwiek y, książkę Holly Jackson, wiecie, że autorka naprawdę świetnie buduje napięcie. Oprócz tego bohaterowie sprawy Rachel Price są naprawdę dobrze wykreowani i y, no, jeśli mam być szczera, ja nie mam do niej żadnego zarzutu. Moim zdaniem Holly Jackson udowadnia, że jest mistrzynią gatunku. Kolejna książka znajduje się tuż za mną i nie uszykowałam jej sobie, po prostu nie chciałam mieć na biblioteczce dziury przez cały film, tak więc wezmę ją teraz.
Siedem lat wstecz. Ashley Poston. A więc o czym jest? Clementine wiedzie z pozoru idealne życie, aż do czasu, kiedy jej ciotka umiera, a ona nie potrafi pogodzić się ze stratą. Ciotka, umierając, zostawiła Clementine mieszkanie oraz przekazała dwie zasady, jakie powinna ona przestrzegać. Jedną z nich było zawsze ściągać buty przed wejściem, a druga to nie zakochać się w nikim w tym mieszkaniu. Szybko okazuje się, że Clementine nie jest w stanie przestrzegać jednej z nich. I nie mam na myśli butów. Clementine przenosi się siedem lat wstecz mm, i poznaje Iwana, młodego, pełnego pasji mężczyznę, który marzy o karierze kucharza. Jest to jedna z najbardziej uroczych historii, jakie czytałam. Magiczne mieszkanie, no jest to moim zdaniem bardzo oryginalne, a na pewno oryginalnie napisane. No i jeszcze ten Iwan, który cały czas gotuje i przez niego cały czas byłam głodna. Naprawdę bardzo dużo czasu autorka poświęciła, żeby opisać potrawy, <laughs> które gotował Iwan. Chociaż mogę się mylić i to nie chodzi o to, że autorka dużo czasu poświęciła, tylko ja bardzo mocno skupiłam się na tych fragmentach. To może być to. To może być... No... Chyba tak. Ja po prostu bardzo dużo myśli poświęciłam jedzeniu. Dobra, bo ja już znowu zamiast y, o książce, to ja o jedzeniu myślę. Y, wróćmy do tego, że y, Clementine, y, wracając do teraźniejszości, spotyka Iwana y, no, siedem lat później, czyli poznaje jego starszą wersję. I no nie powiem Wam, ale możemy się domyślić, że zmienił się. Ludzie się zmieniają. <laughs> Minęło się. Jezus, widzicie? Tak właśnie działa na mnie. Ja już zamiast skupić się na fabule i o książce, o której chciałam powiedzieć, to ja już myślę o tych tartach, co on tam gotował. Nie, <laughs> po prostu porażka. Skupmy się na tym, co ważne. O, więc książka. Ym, oprócz tego, że jest bardzo urocza i magiczna i dosłownie i w przenośni magiczna, to jest też książką, która skłania do refleksji. Przypomina, że zmiany są czymś dobrym, że zmieniamy się, zmieniają się nasze oczekiwania i marzenia i nie ma w tym nic złego. Naprawdę polecam Wam ją i nie tylko ze względu na opisy jedzenia. Naprawdę. Ona była dobra sama w sobie, nie chodzi o jedzenie.
Przejdźmy dalej, bo <laughs> się robi dziwnie. Na koniec zostawiłam sobie dwie najbardziej poruszające historie i pierwszą z nich jest właśnie Latarnia Uśpionych Miłości. Opowiada ona historię Alby, która wraca do e, nadmorskiego miasta, w którym spędziła dużą, czas, cza, dużą część swojego dzieciństwa i młodości, e, by zaopiekować się chorym dziadkiem. Tam spotyka Enola, z którą kiedyś, z którym kiedyś łączyła ją wyjątkowa więź. Akcja rozgrywa się na tle malowniczego wybrzeża, gdzie losy kilku pokoleń splatają się ze sobą, ukazując kruchość ludzkiego życia. Boże, jak ja coś czasem powiem, to ja sama nie wierzę, że ja tak potrafię poetycko. Książka napisana jest z czterech perspektyw. Pierwsza perspektywa to... Szybko zapomniałam imię. Alba. Z, z perspektywy Alby, Enola, jej dziadka. Nie, pogrą- nie będę się pogrążać i wypowiadać jego imienia. No bo się pogrą- pogrążę się, pogrążmy się. Pal, pal, Palajo, Palaj, Alby, Enola, jej dziadka i morza. Ta ostatnia perspektywa, czyli perspektywa morza, jest czymś naprawdę wyjątkowym. Dzięki niej możemy zagłębić się w myśli bohaterów z perspektywy narratora wszechwiedzącego, narrator, który ich obserwuje i właściwie wie o nich wszystko. Latarnia Uśpionych Miłości jest to naprawdę jedna z najbardziej wyjątkowych historii o miłości, jakie czytałam. I to miłości w naprawdę wielu odsłonach. To opowieść o miłości do morza. Do morza, które jest nie tylko tłem, ale pełnoprawnym bohaterem tej historii. Jest to opowieść o miłości międzyludzkiej, o tęsknocie, o stracie i o... No, to też jedna z tych historii, która naprawdę wywołuje ode mnie, o, u mnie ogromne emocje, kiedy już tylko o niej mówię. Jest naprawdę wyjątkowa i polecam ją Wam całym sercem. Na koniec zostawiłam sobie komiks Wszystko w porządku. Jest to świetny przykład na to, jak w przystępny sposób pokazać złożone problemy, takie jak depresja. Autorka za pomocą rysunków okraszonych niewielką ilością tekstu yy, ukazuje swoją perspektywę i swoje doświadczenia związane z depresją. Pokazuje, jak yy, wpływa ona na jej życie i jednocześnie Mówi o tym, że jest to choroba jak każda inna i tak jak wszystko wymaga leczenia i rozmowy ze specjalistą. No tak pokażę Wam, jak wygląda kreska, żebyście wiedzieli, czego się po niej spodziewać. Ym... Moim zdaniem jest to naprawdę ważny głos na rzecz zdrowia psychicznego. Okazała mi się szczególnie bliska i choć nie utożsamiałam się ze wszystkim, o czym opowiadała autorka, to często zdarzyło się tak, że czytałam i odnajdywałam w niej sytuacje, które spotkały mnie i emocje, które sama przeżywałam. Więc może ktoś z Was będzie miał z nią podobnie. No podsumowując, jest to naprawdę wartościowa powieść graficzna i jednocześnie ostatnia polecajka ode mnie w tym filmie. Na dziś to tyle. Tak prezentują się moi ulubieńcy dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dajcie znać koniecznie, czy czytaliście którąś z nich, a ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia.